Cześć, nazywam się Andrzej Końko i to jest podcast o dawnym, a jednocześnie wiecznie młodym mieście. Mieście, które czaruje, inspiruje i zachwyca. Zapraszam Państwa do Lwowa. Tadeusz Rawa. Jest dziennikarzem od 30 lat, 25 z których pracuje jako freelancer, współpracując z mediami polskimi oraz z krajów skandynawskich. Przyjeżdżał na Ukrainę robić reportaże o wojnie prawie od samego początku. Opowiada w nich dla swoich czytelników z Polski oraz ze Szwecji o dramatycznych wydarzeniach i bohaterstwie obrońców Ukrainy. Zazwyczaj po drodze zatrzymuje się we Lwowie. Lubi to miasto i dostrzega, jak się zmienia. O czym chętnie podzielił się z nami podczas naszego spotkania w lwowskim studiu Kuriera Galicyjskiego. Dzisiejszy Lwów w podcaście Kuriera Galicyjskiego. Witamy wszystkich słuchaczy Radia Kurier Galicyjski. Witamy też w naszym studiu dzisiaj pana Tadeusza Rawę, dziennikarza polskiego z wielką historią, który ma wielkie bardzo doświadczenie dziennikarskie. Pracował pan w Polsce, w Szwecji i teraz jako wolny dziennikarz współpracuje z mediami różnymi. Jakie tematy pan podejmuje w swojej pracy dziennikarskiej?
Bardzo różne. To zależy od tego, jak w tych głównie szwedzkich mediach, a w mniejszym stopniu polskich, jakie otrzymam zamówienia, jakie otrzymuję. Na przykład w tej chwili od początku wojny tu w Ukrainie już byłem chyba 12-13 razy i zrobiłem, myślę, około 25 reportaży do Szwecji, no i tam troszkę do Polski. I tematy, dzisiaj na przykład byłem w klinice, w tym szpitalu, w szpitalu wojewódzkim we Lwowie i robię taki reportaż o opiece nad reumatykami. No, tematem jest reumatyzm, ludzie z reumatyzmem, terapia i tak dalej. Wczoraj byłem u takiego farmera niedaleko Lwowa, który ma kilkaset hektarów ziemi, taki młody człowiek. No i to są tematy takie rolnicze, prawda? Jak rolnicy mają w tej chwili, jaką sytuację, jak pracują i co robią. To rolnictwo jest takie dosyć częste.
Ta praca pewnie się różni się przez to, że to jest praca w umowach wojny. Jak najdalej na wschód pan zajeżdżał dla swojej pracy, dla robienia swoich reportaży?
Tu w Ukrainie, czy w ogóle?
Tak, w Ukrainie. W Ukrainie.
W Ukrainie. No to byłem w Kijowie, byłem tylko wcześniej, jakby tam 2-3 lata temu, 5 lat temu, 10 lat temu. W Kijowie, w Odessie, tam gdzieś niedaleko Połtawy.
To tak było najdalej na wschód, można powiedzieć, ale w większości to jest tutaj zachodnia Ukraina.
Teraz podczas wojny, czy pan robił jakieś reportaże socjalne o sytuacji w Ukrainie, o tym, jak ludzie żyją w tych warunkach wojny?
Tak, to robiłem na przykład reportaż o pielęgniarce. To było na początku wojny w kwietniu, w marcu, w kwietniu, o pielęgniarce, o rehabilitacji żołnierzy ukraińskich tam w jednym szpitalu tutaj lwowskim, o rodzinie takich stomatologów, którzy uciekli z Charkowa i teraz tam są tutaj w regionie lwowskim i coś tam próbują robić. No, także o farmaceutach, o pracy farmaceutów w aptekach, tego rodzaju rzeczy.
Jest prosto pracować w takim trybie, kiedy każdy, powiedzmy, kto korzysta z telefonu, z internetu, każdy jest jakby trochę dziennikarzem. Jak pan postrzega tą różnicę od tych czasów może wcześniejszych, bo pan jest już od dawna dziennikarzem z doświadczeniem takim kilkunastoletnim, kiedy do pracy dziennikarskiej, no czyli nie wystarczyło mieć po prostu jeden telefon i zrobić krótką informację na TikToka czy jako bloga.
<laughs> Ja jestem dziennikarzem od ponad 30 lat, a takim dziennikarzem wolnym, czyli freelancerem od 25 już prawie. I ja troszeczkę jestem taki tradycyjny, to znaczy mój sposób pracy się nie zmienił, bo korzystam z aparatu fotograficznego, z jakiegoś notatnika i z długopisu.
No taka stara szkoła.
I stara szkoła, tak. Oczywiście później pisząc, wiadomo, korzystam z komputera, tam te zdjęcia oczywiście przesyłam z komputera do redakcji i tak dalej, ale no, pozostaję w takim troszeczkę tradycyjnym trybie.
Lwów dzisiaj w Radiu Kurier Galicyjski. Rozmawiamy w studiu Kuriera Galicyjskiego z polskim dziennikarzem, freelancerem, panem Tadeuszem Rawą. Czy to zainteresowanie Europą Wschodnią, Polską, Ukrainą ze strony szwedzkich media wzrasta i w czym to można zobaczyć?
To zainteresowanie, tak sięgając troszeczkę do historii, to oczywiście zaczęło się po roku 90., bo to wszystko się otwarło i to były nowe kraje, wcześniej były za żelazną kurtyną. No i to było na takim poziomie, no powiedzmy średnim poziomie.
To mówię o krajach takich jak Polska, Ukraina, kraje bałtyckie, Czechy, Węgry, w których to krajach robiłem te moje materiały. Natomiast co ciekawe, teraz od początku tej wojny, no tak jak na całym świecie, to zainteresowanie gwałtownie wzrosło, bardzo wzrosło. I można powiedzieć <laughs> w pewien sposób, że ja z tego korzystam. No ale przez ten rok zrobiłem chyba więcej materiałów z Ukrainy właśnie niż przez ostatnie, nie wiem, kilkanaście lat. Także praktycznie jestem tutaj co miesiąc. Mieszkam w Polsce, mam blisko. Jestem tu co miesiąc i cały czas to zainteresowanie jest. Ono troszeczkę zmienia charakter, bo na samym początku wojny to chodziło o uchodźców, o jakąś pomoc humanitarną, o losy osób, które właśnie uciekły ze wschodu Ukrainy, czy tutaj do Lwowa, ale także do Polski, bo też ich tam spotykałem. Teraz może troszeczkę to jest takie bardziej takie, jak to powiedzieć, już nie takich czysto takich wojennych spraw, czy wynikających z wojny, tak bezpośrednio, tylko na przykład właśnie jak farmerzy sobie radzą ukraińscy w czasie tej wojny. Jest trudna sytuacja. Czy jak, tak jak dzisiaj, jak radzi sobie taka kategoria pacjentów, konkretnie w tym wypadku z reumatyzmem.
Dzisiejszy Lwów w podcaście Kuriera Galicyjskiego. Myśmy jak dziennikarze jesteśmy swego rodzaju też kronikarzami pewnych zmian w społeczeństwie, zmian widocznych, mniej widocznych. Jak pan postrzega te zmiany, które można zobaczyć we Lwowie na przykład? Jak się zmienił Lwów za ostatnie może 5 lat według pańskiego spojrzenia?
No ja mogę sięgnąć jeszcze dalej. Ja tutaj we Lwowie pierwszy raz byłem w roku chyba 94 może. <clears throat> Tu jest zmiana przeogromna. Wtedy to, no wiadomo, jaki taki był, jak wyszedł z tego sowieckiego systemu te pierwsze lata, to takich wielkich zmian nie było, ale później to we Lwowie przyspieszyło, no bo ja tu byłem praktycznie co roku. To bardzo przyspieszyło gdzieś tak pod koniec lat 90., na początku lat 2000. No w tej chwili Lwów, ja już pomijam sprawę wojny, ale Lwów jest miastem kwitnącym, wspaniałym, nieprawdopodobnie atrakcyjnym turystycznie. I no naprawdę taką perłą, która co najmniej dorównuje Krakowowi, dorównuje moim zdaniem Pradze czeskiej. Także i wszystko inne, to znaczy no to co na przykład powiedzmy z punktu widzenia turysty, cała ta serwis, infrastruktura jest na niesamowicie wysokim poziomie. Kulinarnie, gastronomicznie jest na niesamowicie wysokim poziomie. A to, co było i jest we Lwowie, czyli ta powiedzmy stara architektura, no to jest ósmy cud świata, moim zdaniem.
Mój znajomy, który przyjeżdża tu z Polski, on mówi, że Lwów jest na tyle atrakcyjny, że to jest miasto chyba jedyne, gdzie nawet kiedy stoisz w korku auto w drodze, to możesz postrzegać piękno miasta i te korki łatwiej się przeżywa. Ale czy widzi pan też zmiany w otwartości społeczeństwa? Jak się zmieniła może nie infrastruktura, ale dostępność, otwartość i obiektów, i ludzi, i może nawet systemu państwowego. Mówię tu też o granicy, że granica może troszkę się zmieniła. Przejście to graniczne same może stało prostsze.
To tak, tu jest oczywiście rozwój we wszystkim tym, o czym pan wspomniał, poczynając od przejścia granicznego po chociażby jakość dróg, które tam <clears throat> stopniowo stają się jednak coraz lepsze. Sam Lwów, no to wiadomo, tutaj mając okazję spotykać przeróżnych ludzi w różnym wieku, no robi się takim naprawdę miastem, także pod tym względem mentalności, naprawdę takim bardzo europejskim miastem i nie widzę większej różnicy z podobnymi miastami w Polsce, dużymi, typu, nie wiem, Kraków, Wrocław czy nawet Warszawa. To dotyczy ludzi też. I także tak jakby czuję się tutaj bardzo, bardzo w domu wręcz, jak jestem tutaj.
Czy ma pan tu we Lwowie jakieś ulubione swoje miasto, ulubione kamienice, ulice?
Ojej, tu jest tego <laughs> tyle ulubionych, że <laughs> ja mówię, jeżeli chodzi o centrum, czyli to nie tylko Stare Miasto, ale to centrum takie z architekturą 150-letnią, tam powiedzmy od XIX wieku, to trudno mieć coś nieulubionego wręcz, ale no Stare Miasto, no to wiadomo, prawda?
No.
Ale te, teraz muszę pomyśleć przez chwilę, tam to okolice chociażby Parku Stryjskiego, tam jest taka ulica bodajże parkowa. Tutaj te okolice Cytadeli, tam te takie uliczki, gdzie są zarówno większe budynki stare, jak i mniejsze takie dworki, takie pałacyki.
No ja pamiętam, jak pierwszy raz przyjechałem do Lwowa właśnie tam w połowie lat 90. i wjeżdżając jechałem ulicą <clears throat> Gorodecką. I popatrzyłem na te fasady, to mi tak dosłownie szczęka opadła. Jezu, co za architektura wspaniała. Wręcz od tamtego czasu zacząłem się interesować architekturą. Od tamtego momentu zaczął mnie ciekawić, jaki jest, zacząłem rozpoznawać te style architektoniczne, prawda, secesja, barok, gotyk i tak dalej, i tak dalej.
Dzisiejszy Lwów w podcaście Kuriera Galicyjskiego. Jesteśmy w studiu Kuriera Galicyjskiego, jest z nami polski dziennikarz Tadeusz Rawa. Jeden z moich przyjaciół, który ma sprawę z biznesem restauracyjnym, kiedyś z swoimi partnerami, aby swego rodzaju podziękowanie zrobić takie dla Polaków, to w jednej z restauracji stworzyli taki koktajl Grzegorz Brzęczyszczykiewicz. I kto by z klientów z pierwszego razu poprawnie wymówił tą nazwę, to sugerowali zniżkę. Chciałem zapytać w nawiązaniu do tego komicznego może przykładu, jak postrzega pan teraz relacje polsko-ukraińskie? Czy zauważa, że może swego rodzaju przez te trudne warunki i doświadczenie wojny, że pewne mury runęły pomiędzy Polakami a Ukraińcami?
Jeśli chodzi o ten koktajl Grzegorz Brzęczyszczykiewicz, to ja o tym przeczytałem dosyć, nie pamiętam gdzie, w jakimś w internecie i przy kolejnej wizycie we Lwowie poszedłem do tej restauracji. <laughs> No, żeby powiedzieć prawidłowo i tam dostać, to nie chodziło o żadną tam zniżkę, ale to po prostu jest super zabawa. Ale w tym momencie akurat była jakiś remont czy coś, także ona nie funkcjonowała. No, ale sama, to w ogóle zauważam, że jest dużo takiej we Lwowie kreatywnej, artystycznej. To tak jakby Lwów wrócił do swoich korzeni tam z czasów, gdzie są pomysły bardzo ciekawe, gdzie jest ogromna kreatywność.
Taka fabryka kreatywności swego rodzaju.
Tak, tak. I to widać także gołym okiem na jakieś, nie wiem, wystrój restauracji, czy takiej restauracji jakieś tematyczne, czy nawet na ulicach. No po prostu różne takie artystyczne rzeczy. Natomiast druga część pana pytania, jak najbardziej, to jest Rzecz, która mi bardzo leży osobiście na sercu, mianowicie ta przyjazne stosunki polsko-ukraińskie. I to wiele razy o tym myślałem, że ta wojna straszna będzie miała, czy już ma parę takich dobrych rezultatów. Właśnie jeśli chodzi o <clears throat> stosunki polsko-ukraińskie. W tej chwili można powiedzieć, że jest naprawdę bardzo miło być, znaczy wcześniej też było miło, <laughs> ale teraz jest naprawdę bardzo miło być Polakiem w Ukrainie, bo no, ludzie na przykład wyrażają wdzięczność za pomoc. Wtedy ja im mówię, my też dziękujemy za to, że za nas walczycie także, bo to walczycie za nas też. I myślę, że mam nadzieję, że to będzie jednym z takich naprawdę ważnych, nawet historycznie ważnych i na przyszłość ważnych efektów tej wojny i tego wszystkiego, co nas spowodowała, że ta współpraca polsko-ukraińska będzie naprawdę dużo bliższa i to zarówno na poziomie, powiedzmy, nie wiem, rządowym, wojskowym, ale też na poziomie ludzi.
Przypomnę, że jest z nami Tadeusz Rawa, dziennikarz z Polski, z Lublina, który jest freelancerem, pracuje dla różnych mediów, w tym mediów szwedzkich, polskich, też dzisiaj z nami dla mediów polskich w Ukrainie. Panie Tadeuszu, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Lwów dzisiaj w Radiu Kurier Galicyjski. Projekt finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za Granicą 2023. Projekt Polska Platforma Medialna Ukraina 2023-2025 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.